Hej siemczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie czternastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to dzisiaj mamy nowego skina bagniak rybny z tysiąc dwieście, tak się tutaj prezentuje wraz z takim stylem i plecakiem bagienne lampy, kilof czarownicy za osiemset, czarujący za pięćset, łupiorzech za dwa tysiące, śnieżna kula za osiemset, ostre łupanie za osiemset, szkarłatna obrończyni za osiemset, pięściarka za tysiąc dwieście, pałki elektryczne za osiemset, zatuptaj ich za pięćset, hopak za osiemset, oczy wiście za dwieście, Ash Williams nadal w sklepie, D C to samo, ikony nadal w sklepie, pakiet zadania Masutrarchini Aurory to samo. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.